Cieszę się bardzo dziś, że pogoda jest taka ładna. Dziękuję za to. Ale przede wszystkim cieszę się, że Państwo przyszli na spotkanie amerykańskimi i polskimi żołnierzy, którzy zatrzymują się tu w Suwałkach w ramach drugiego Rajdu Dragonów. To jest dla nas ogromna przyjemność gościć w Suwałkach. Dziękujemy. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że Państwo są gospodarzami tego wydarzenia.
So much for your time to come here today to build the strong bonds between Poland and the United States of America.
Bardzo dziękuję, że wszyscy jesteście tutaj z nami i wspólnie możemy pokazać, że Polska i Ameryka działa razem.
Suwalki is a beautiful city with beautiful people, and our welcome has been gracious. Thank you so much.
Suwałki to bardzo piękne miasto z bardzo przyjaznymi ludźmi. Bardzo cieszę się, że mogę tutaj być. Dziękuję za to.
The strong alliance between the great country of Poland and the great country of the United States of America has never been stronger.
Sojusz pomiędzy Polską a Ameryką nigdy nie był tak silny jak dzisiaj.
And together, we can assure our peoples, deter our enemies, and enhance the NATO alliance for decades to come.
Wspólnie możemy obronić wszystkie granice NATO i wszystkich obywateli Europy.
Thank you.